Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać jedną z moich ostatnich prac. Jest to karteczka w formacie szeroka na 10, wysoka na 14 cm i 8 mm. Taka dosyć 3D. Może tak będzie lepiej widać. O. Do jej zrobienia użyłam papierów z galerii papieru. To jest ten taki papier świeżo malowany w takie kropeczki. Z drugiej strony były kwiaty, a ja użyłam akurat ten. Z kolekcji UHK. Taki coś w nazwie jest z maliną, ale nie mam już niestety tej karteczki z nazwą. Do tego jeszcze kawałek taga z Mintay by Carola Celebration. A to jest jedna z pierwszych kolekcji Karoli. Moja zresztą ulubiona. Tutaj też na tło przykleiłam koronkę z zielonych kotów. To jest taka koroneczka dosyć szeroka, takie kwiatuszki. Co tu jeszcze mamy? Stempelek Stamping Bella pokolorowany nie promarkerami, przepraszam, markerami. Markerami alkoholowymi z AliExpress Touch 5 i z Empiku. Do tego tutaj jest róża na taśmie. Ramka jest drewniana, pociągnięta perełkami w płynie w kolorze flamingo. Tutaj ozdobiłam jeszcze sobie perełkami takimi w płynie. To jest taka biała farba Pontura z Nelly's Choice. Cały ten papier użyty na tej kartce został potuszowany. Najpierw oczywiście postarzyłam go przy pomocy nożyczek i potem potuszowałam go Antique Linen Distressa. Stempelek jest ze sklepu scrap.com.pl. To jest ich wyrób. Co tu jeszcze mamy? No mamy tu jeszcze, to tło jest również z papieru Mintaya. Mam tutaj dwa kwiatuszki, które samodzielnie zrobiłam z foamiranu. To jest ten beżowy i ten taki żółto-kremowy.
Malutki. Do tego z Wild Orchid Craft są te duże sweethearty, małe. Tutaj te takie małe jakieś goździczki, one się inaczej nazywają, ale teraz mi umknęło, te małe różyczki w pąkach i ta różyczka tutaj taka różowa. Ta miętowa różyczka to jest ta z tych chińskich, którą mieliście okazję zobaczyć w moim ostatnim filmiku zakupowym. No nie jestem zadowolona z tej różyczki, ale kolor jest bardzo fajny, więc ją tutaj troszeczkę tak spróbowałam dołożyć. Te dwie róże to są polskie róże z papieru. Ten kwiatek to jest z takiego pęczka kwiaty bzu też papierowego. I te małe kwiatuszki takie to też są z AliExpress. Do tego użyłam listki z wykrojników. Te są akurat z wykrojnika Craft Passion. Do tej ramki takiej owalnej. A te są Marianne Design. No i to cała moja tutaj, tak się prezentuje cała moja karteczka. Jeszcze wspomnę, że pod spodem tutaj pod tą ramką dodałam troszeczkę sizalu, bo nie wiem, czy go było dobrze widać, ale tu jest tak. Tutaj. O. Sizal. I cóż, tak się prezentuje moja ostatnia karteczka. Jeśli interesowałyby Was takie filmiki z moimi pracami, takie króciutkie, pięciominutówki, zaprezentowane po prostu z czego robię i jak to robię, tak mniej więcej, to piszcie, chętnie dla Was je nakręcę. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!